Toyota Avensis, słuchajcie. I problem, z jakim boryka się niejednym egzemplarz tego auta, czyli zobaczcie, światłowód przestaje świecić. Najczęściej właśnie ta górna część. Dlaczego tak się dzieje, to już pewnie znacie z innych moich filmików. Jeżeli nie, to za chwileczkę wyciągniemy tą lampę, rozbierzemy i sami zobaczycie, co się stało, że światłowód przestał działać prawidłowo i co trzeba zrobić, żeby to naprawić, bo będziemy go naprawiać. Po odpięciu tej maskownicy odkrywa nam się tutaj śruba, którą odkręcamy. Odkręcamy tą tutaj i tą. I mamy wszystkie trzy uchwyty właściwie z góry odkręcone. Tu będzie jeszcze jedna spinka tam poniżej. Odkręcamy zderzak. I zderzak jeszcze jest przymocowany tutaj od strony nadkola tutaj. Jak to sobie wszystko odkręcimy, mamy dostęp do jeszcze jednej śruby, która znajduje się tu. Tak? Dziesiątka. Taka. Odkręcamy i wtedy lampę możemy sobie wysunąć. Słuchajcie, w momencie, kiedy sobie te śruby odkręcimy od grilla, można go wysunąć tu do przodu i odsłania nam się spinka, która jest połączona z lampą, czyli zderzak z lampą jest tutaj na taki klips połączony i możemy też tutaj odkręcić sobie zderzak, dzięki czemu będziemy go mogli też odsunąć troszeczkę, co nam będzie przydatne przy wyciąganiu lampy i przy tym, żeby dostać się do tego uchwytu tutaj z boku. Lampę mam wyciągniętą z auta, za chwileczkę będę ją rozklejał, ale tutaj słuchajcie, zanim ją rozkleję, zobaczcie, tutaj już myłem, przecierałem, są ślady kropli po wodzie, to jest od wewnątrz. Nie idzie tego wytrzeć, zetrzeć od tej strony, także są to kropki, które są po wyschniętej wodzie od wewnątrz, także gdzieś tam woda się dostawała wcześniej. Tutaj zauważyłem, że u dołu jest uszkodzony lekko klosz.
W miejscu, gdzie była śruba wkręcona. Także być może dlatego gdzieś tam się dostawała woda i jak się przyjrzymy, no to woda ma w swoim składzie, są tam rozpuszczone minerały, to nie jest woda destylowana. W związku z tym nawet jak odparuje, wyschnie, no to takie krople, takie ślady pozostają. No i tutaj w tej lampie mamy tego przykład. A za chwileczkę biorę się za rozebranie tej lampy. No tutaj mamy ten element z samym światłowodem, już go odkręciłem. Jak odkręcimy sobie trzy śruby, można go wyjąć i zobaczcie, jak to wygląda. No jest przytopiony, jest spalony. Mam tu przygotowany nowy na wymianę. Tak to powinno wyglądać. A wygląda tak. No i tutaj jeszcze stelaż jest przytopiony. Także no, kilka elementów zostało tu zniszczonych w tej lampie. Zaraz jeszcze odkręcimy moduł, który świeci i zobaczymy, w jakim jest stanie. Sama ramka, w której jest ten światłowód osadzony, również jest tutaj zniszczona. Skończone. Tak to sobie wygląda. Nie ma różnicy między jedną a drugą lampą.